Zastanawialiście się może kiedyś, czy można złożyć komputer do grania poniżej tysiąca złotych, ale nie używając ani Xeonów, ani procesorów Ryzen, tych niższych, starszych generacji, które są w tym momencie bardzo tanie, a dodatkowo, który będzie można w przyszłości ulepszyć, no przykładowo choćby taką i dziewięć i na przykład jakąś nowszą, świeższą kartę, przykładowo z rodziny R T X. No bo widzicie, ja się zastanawiałem i w toku researchu odnalazłem całkiem ciekawy artefakt na Allegro, za pomocą którego postanowiłem podjąć się dokonania tej niesamowicie karkołomnej próby. Ale żeby zrozumieć w ogóle moją intencję złożenia komputera za niecałe, znaczy no, za plus minus osiemset złotych, musimy przyjrzeć się ofercie, którą znalazłem już bardzo dawno temu, ale która o dziwo dalej wisi na Allegro. A jest to płyta główna pod socket L G A tysiąc dwieście. Płyta to jest, płyta się nazywa A T X E C S B czterysta sześćdziesiąt H sześć M. Jest to absolutnie naj, naj, najgorsza płyta główna, jaką widziałem pod ten socket. Natomiast jest tak absurdalnie tania, a, a jak ją kupowałem, była kapkę nawet droższa, że stwierdziłem, ok, czemu by nie spróbować. No i teraz, czemu w ogóle ta płyta, czemu w ogóle, w ogóle L G A tysiąc dwieście? Są tylko dwa powody. Pierwszy jest taki, że nie każdy, nie każdy z was, moich widzów, lubi Xeony. Dalej są osoby, które się boją Xeonów, które uważają, że Xeony są takie czy owakie. Już w tym momencie nie będę, nie będę się w to zagłębiał, ale nie każdy lubi Xeony, ja to szanuję, więc raz na jakiś czas szukam też czegoś, co mogłoby być sensowne pod zwykłe, normalne, klasyczne, typowe intelowskie L G A. Albo i nie intelowskie, ale akurat w tym wypadku padło na intelowskie. Więc tak, sto trzydzieści pięć złotych to nie są duże pieniądze, tym bardziej, że L G A tysiąc dwieście jest w miarę świeżą platformą, więc co mogło pójść nie tak? Ano mogło pójść nie tak choćby to, że ta płyta główna tak naprawdę nie jest w ogóle płytą główną, tylko jest elektronicznym łącznikiem komponentów komputerowych. Ja bym tak to <laughs> określił, ponieważ ta płyta nie spełnia żadnych innych funkcji poza tym, że łączy komponenty ze sobą i tyle. Nie można nic ustawić w BIOS, nie można tutaj nic jakby... No tu się w ogóle nic nie da zrobić, poza tym, że wkładacie w nią komponenty, kabelki podłączacie i tyle. To jest koniec funkcjonalności tej płyty głównej. Ale w to się nie będę teraz zagłębiał, bo szkoda czasu. Generalnie pamięci RAM pracują i tak, i tak, jakich byście nie włożyli, jakich byście nie kupili, tylko z częstotliwością dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherców w każdej jednej konfiguracji z każdym procesorem, więc nie ma sensu kupując tę płytę inwestować w drogi RAM, bo po prostu i tak ten RAM nie będzie działał z taką prędkością, jaką tam ma w swoim profilu X M P. No i druga sprawa, przez bardzo, bardzo biedną sekcję zasilania tej płyty głównej też za bardzo tu nie poszalejemy z procesorami, ale okazuje się, że można też wykorzystać tą potencjalną wadę jako zaletę. W jaki sposób? Ano w taki sposób, że można do tej płyty głównej kupić na początek jakiś tani procesor, przykładowo i trójkę dziesięć tysięcy sto F. Akurat na Allegro ona jest dosyć droga, bo kosztuje około dwieście trzydzieści złotych, ale już na O L X-ie da się znaleźć pojedyncze oferty za sto czterdzieści, sto osiemdziesiąt, sto siedemdziesiąt złotych, więc przy, podejrzewam, jakiejś sprytnej negocjacji około sto pięćdziesiąt ziko za taki procesor to jest spokojnie cena, którą można uzyskać i szczerze więcej bym też za taki procesor osobiście nie zapłacił. No i śmiesznie robi się w momencie, w którym ok, kupujemy sobie taką tanią płytę, jakiś tani RAM, żeby nie przepłacać, tani procesor, żeby było jak najtaniej i w tym momencie płacimy tak naprawdę za ten właśnie RAM, płytę i procka, no powiedzmy, że to będzie jakieś niecałe czterysta złotych i mamy secik, w którym mamy cztery rdzenie osiem wątków, całkiem świeże cztery rdzenie osiem wątków, oczywiście płytę i szesnaście giga ramu, co się wydaje całkiem przyjemną ofertą, tym bardziej, że następuje w tym momencie plot twist i jedynym sensownym tokiem rozbudowy takiego komputera jest przejście, czy to w przyszłości, czy to po prostu jak jeszcze być może, nie wiem, cena troszeczkę spadnie, na Intel Core i dziewięć dziesięć tysięcy dziewięćset T. Ten procesor bierze bardzo mało prądu, ma bardzo niskie T D P, bo tylko trzydzieści pięć watów, więc nie powinien za bardzo zmęczyć tej i tak nieszczególnie bogatej sekcji zasilania, a jednocześnie kosztuje tylko sześćset złotych, więc jeżeli by się udało i trójkę przykładowo jeszcze sprzedać po jakimś czasie za choćby te nawet sto, a ten procek by nawet, nawet nie wiem, choćby staniał, to macie możliwość upgrade'u z czterech rdzeni na dziesięć rdzeni i dwadzieścia oczywiście wątków w cenie plus minus powiedzmy około pięćset złotych i tak właśnie doszliśmy do tego, czemu zdecydowałem się na pokazanie wam komputera z tą płytą główną, bo jakkolwiek jest głupia i jakkolwiek nie ma sensu, tak daje całkiem ciekawe możliwości dla osób, które trochę nieszablonowo myślą o komputerach i właśnie dlatego pokażę Wam dzisiaj, jakby to mogło wyglądać. Ale najpierw skupmy się na tej tańszej, bardziej podstawowej jednostce. sto trzydzieści pięć, sto pięćdziesiąt plus sto to cena płyty procesora i szesnastu gigabajtów pamięci RAM. Oczywiście mowa o używanych komponentach. Daje nam to łącznie kwotę trzysta osiemdziesiąt pięć złotych. Dorzućmy więc od razu dla równego rachunku jeszcze piętnaście złotych, bo akurat za tyle kupimy chłodzenie boksowe do i trójki. Warto by było co prawda od razu założyć coś lepszego dla ciszy i komfortu, ale jeśli chcemy minimalizować wydatki, no to trzeba szukać oszczędności gdzie się tylko da. Osobiście zalecam założyć Silver Monkey Breezy lub Spartana, bo kosztują kilka dyszek więcej niż box, ale oczywiście zrobicie jak uważacie. Mamy więc w tym momencie wydane około czterysta złotych plus minus, no bo to oczywiście zależy od tego, za ile kupiliście konkretnie ten właśnie procesor i pamięć operacyjną, ale zakładam, że za nie więcej niż czterysta złotych, więc zaczynają się nam teraz delikatne schody. Już tłumaczę dlaczego. Bo do trzystu złotych najlepiej byłoby szukać R X-a czterysta siedemdziesiąt, pięćset siedemdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt i pięćset osiemdziesiąt. Oczywiście najlepiej w wersjach ośmiogigowych. Widywałem też w podobnej kasie G T X szesnaście pięćdziesiąt Super czy nawet G T X dziesięć siedemdziesiąt, ale były to okazje, a nie regularne oferty. Mimo to polecam oczywiście zerknąć, czy któraś z tych kart przypadkiem nie pojawiła się w waszej okolicy lub na Allegro za właśnie wspomnianą wcześniej kwotę, tych około trzystu złotych, Ale raczej nie napalajcie się i nie liczcie na to, że taką kartę ustrzelicie od strzała. To może trwać kilka dni, kilka tygodni, a może nawet jeszcze dłużej, więc po prostu bardziej na spontanie. Jak się uda, super, jak się nie uda, to nieważne, w tym momencie wracamy do R X-ów, bo tych na Allegro jest zatrzęsienie. Tylko że z R X-ami jest ten problem, że większość tych kart to zajechane egzemplarze z koparek, których przebieg jest bardziej opuchnięty niż pięty pielgrzymów po pielgrzymce do Częstochowy. Dlatego właśnie zalecam kupno takiej karty najlepiej z odbiorem osobistym i testem tej karty w komputerze jeszcze sprzedającego. To by już było idealnie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że wielu z Was nie będzie miało ochoty tego robić, ani czasu czy możliwości, ale jeżeli by była taka opcja, to naprawdę serio polecam. Jeżeli z jakiegoś jednak względu nie chcecie, nie możecie nie dać rady, to chociaż weryfikujcie bardzo dokładnie opis, stan, po zdjęciach oczywiście, no i konto samego sprzedającego, czy to na Allegro, czy to na O L X-ie, żeby po prostu nie wtopić niepotrzebnie kasy, której mamy i tak, i tak bardzo mało w budżecie. Jeżeli na fotkach widać bardzo zawaloną kurzem, po prostu umorusaną, czy taką po prostu aż no nieestetycznie wyglądającą kartę, choćby była naprawdę dwie, trzy dychy tańsza niż inne, lepiej sobie odpuśćcie. To nie są w tym momencie tak duże pieniądze, żeby tych trzech, czterech, pięciu nawet dych nie dołożyć do dużo lepszego egzemplarza, który będzie dużo mniej niebezpieczny i potencjalnie nie narazi Was na utratę właśnie tych zaoszczędzonych nawet łącznie tam pięćdziesięciu plus kwoty wydanych na, na kartę złotych, tylko właśnie lepiej sobie wydać nawet troszeczkę więcej, ale mieć względnie wyższą pewność, że ta karta po prostu podziała dłużej. Uczulam przy okazji na karty opisywane jako częściowo sprawne lub nie w pełni sprawne, które tam gdzieś po rozwinięciu opisu przedstawiają się jako karty, które no niby działają, ale wentylator jeden bądź dwa chodzą już za głośno albo nie chodzą wcale, są do wymiany i tak dalej. Jeżeli karta ma zajechane wentylatory, to praktycznie na sto procent była używana w koparce lub po prostu ma bardzo wysoki przebieg i szczerze mówiąc w tym momencie kupujecie prawdopodobnie dogorywającego żywego trupa, który być może jeszcze obraz wyświetla, być może jeszcze jakieś tam gry pójdą, ale to już raczej nie potrwa zbyt długo. Zakładając więc, że dacie za taką kartę jakieś dwieście siedemdziesiąt złotych, to zostaje nam w budżecie hmm, mało. No ale jeżeli ma być jak najtaniej, to nie mamy wyjścia. Szukając dysku S S D, patrzyłbym za modelami w pierwszej kolejności dwustuczterdziestogigabajtowymi, bo te najtańsze egzemplarze można wyrwać za około czterdzieści złotych i jest to moim zdaniem całkiem uczciwa cena, plus dość miejsca, aby zainstalować przykładowo tego podstawowego Windowsa i chociaż jedną czy dwie mniejsze gry. Zasilacz nie musi być nie wiadomo jak mocny, zestaw będzie pobierał około trzystu watów, więc nawet markowa pięćsetka w zupełności wystarczy, ale oczywiście im wyższa moc w niższej kasie, no tym lepiej. Osobiście znalazłem Vero L trzy pięćset watów za osiemdziesiąt złotych, rzekomo prawie nieużywany i właśnie na takich ofertach bym się skupiał, czyli popularne modele sprawdzonych producentów o jak najwyższej mocy w jak najniższej kasie. Dodając czterdzieści do osiemdziesięciu mamy oczywiście sto dwadzieścia, a zatem kwota całkowita naszych zakupów wynosi trzysta dziewięćdziesiąt złotych za kartę, dysk i zasilacz oraz czterysta złotych plus minus za płytę, procesor, RAM i chłodzenie. Wydaliśmy więc już siedemset dziewięćdziesiąt złotych, ale brakuje nam jeszcze obudowy. Jak ma być tanio, to brałbym naprawdę serio byle co. Przykładowo takiego Nateka, którego pani Malwina oddaje za darmo w Ordzinie, chyba tak, Ordzinie, w województwie wielkopolskim. Ale jeśli jesteście ambitniejsi, to do trzydziestu, pięćdziesięciu, siedemdziesięciu czy nawet stu złotych na O L X-ie jest zatrzęsienie obudów lepszych i gorszych, starszych i nowszych, więc do wyboru, do koloru. Najlepiej oczywiście szukać takiej skrzynki w waszej okolicy w jak najniższej cenie, żeby uniknąć kosztów wysyłki. No ale teraz najważniejsze i zarazem sedno samego odcinka, bo pewnie zapytacie, jak to działa? Ano już pokazuję. W Horizon Zero Dawn na detalach niskich z podkręconymi teksturami do średnich pogracie w okolicach sześćdziesięciu klatek. Średnio będzie to nawet sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, ale wszystko zależy od konkretnej lokacji testowej. W Diablo cztery zaszalałem. Ustawiłem detale na wysokie, oczywiście całość dopaliłem F S R dwa kropka zero, co w efekcie pozwoliło na uzyskanie ponad osiemdziesięciu klatek średnio i bardzo ładną oprawę graficzną. W zasadzie nie uświadczyłem żadnych irytujących dropów czy zacięć, więc można powiedzieć, że z testów byłem bardzo ukontentowany. Fortnite z uwagi na Unreal Engine potrafi wciągnąć wiele rdzeni i wątków, zatem i trójka nie miała tu lekkiego życia. Całościowo jednak poradziła sobie ok. Średnio sto dwadzieścia sto trzydzieści klatek, lekkie dropy, ale nic co powodowałoby krwotok wewnętrzny, da się przywyknąć. Grałem oczywiście w trybie wydajności, bo jak sami widzicie, nawet i on jest w stanie solidnie obciążyć komponenty naszego taniego peceta. Call of Duty Warzone. No tu zaczynają się robić lekkie schody. Ilość F P S-ów jest niby zadowalająca, ustawiłem zresztą całkiem wysokie detale, ale czuć, że Intel Core i trzy ma zadyszkę. Bywa, że procesor osiąga nawet sto procent obciążenia, dlatego zalecam zablokować ilość klatek na wartości odświeżania monitora oraz pobawić się ustawieniami tak, aby zminimalizować utylizację C P U. Modern Warfare trzy to jednak zupełnie inna bajka. Mniejsze mapy, mniej graczy i nasz zestaw od razu łapie głębszy oddech. Średnia klatek na poziomie ponad stu pięćdziesięciu mega cieszy oko, a sama rozgrywka jest bardzo płynna, pomijając oczywiście no, pojedyncze dropy F P S-ów, które są tu wynikiem rzecz jasna skromnej liczby wątków C P U. Nie doskwierają jednak one tak bardzo jak w Warzone. Test ostateczny to rzecz jasna Wiedźmin trzy i dwie lokacje, graficzna i procesorowa, tak dla pełnego obrazu sprawy. W graficznej na detalach średnich jest fajnie, fajniusio, sympatycznie. Ponad sześćdziesiąt klatek i żadnych większych ekscesów. Lokacja procesorowa ponownie doskwiera najsłabszemu ogniwu, czyli a jakże i trójce. Spadek do pięćdziesięciu pięciu klatek nie jest mocno odczuwalny, ale szkoda, że nie udało się utrzymać ponad progiem sześćdziesięciu F P S-ów, na całej rozciągłości świata, po którym porusza się Geralt. I uwaga, jeszcze bonus, na koniec dorzucam jeszcze krótki przebieg testowy z Assassin's Creed Mirage, nagrywany jednak pod format shortsowy, więc ograniczoną liczbą parametrów z M S I Afterburnera. Najważniejsze jednak, że widać, iż gra działa płynnie i zadowalająco, a w powyższym wypadku oczywiście na detalach średnich z dopalonym F S R-em dwa kropka zero. Może pięćdziesiąt klatek średnio to nie jest jakiś szał, ale jest to poziom całkowicie grywalny jak na tak bogatą jakość oprawy wizualnej. Być może pojawią się pytania, dlaczego w moim setupie, tam w tabelce z testami, było dwadzieścia giga, a nie szesnaście. Nie jest to akurat błąd, faktycznie w moim kompie było dwadzieścia giga, a wynika to z tego, że nie doczytałem, po prostu źle popatrzyłem na opis aukcji, z której kupowałem pamięć RAM. Na zdjęciu były dwie kości, więc myślałem, że kupuję dwa razy osiem, a po prostu tak dla hecy sobie sprzedający zrobił zdjęcie dwóch kości spośród chyba sześciu czy ośmiu, które miał, ale kostek szesnastogigowych i dostałem również kostkę jedną szesnastogigową, więc żeby nie zabijać całkowicie już potencjału tego zestawu, który był i tak ograniczony płytą główną, postanowiłem dokupić jeszcze za dwadzieścia pięć złotych, swoją drogą potem się <laughs> okazało, że od jednego z widzów, kostkę czterogigową, aby uzyskać działanie pamięci w trybie Dual Channel. Także jak sami widzicie, nawet za te osiemset złotych da się złożyć całkiem przyzwoitego kompa z potencjałem rozbudowy, który poradzi sobie naprawdę przyzwoicie moim zdaniem z również tymi nowszymi grami. Oczywiście, że to jest cały czas kwestia wielu niuansów i niuansików, bo często przesunięcie dziesięciu, dwudziestu czy pięćdziesięciu złotych diametralnie mogłoby zmienić wydźwięk całego zestawu, wygląd całego zestawu, więc poza tym, co jest w miarę pewne, czyli ceną procesora, płyty i ramu, względnie karty, reszta to jest wasza inwencja twórcza i ten komputer może kosztować równie dobrze siedemset złotych z kawałkiem, a może kosztować grubo ponad tysiąc. To zależy tylko i wyłącznie od tego, co dokładnie chcielibyście uzyskać. Mi zależało na tym, żeby pokazać Wam możliwie jak najgorszą specyfikację, którą możecie w tej kasie wykrzesać z tego budżetu, bo oczywiście jeżeli jesteście bardziej rozeznani w rynku, to sobie poszukacie lepszej płyty, która umożliwi odpalanie profilów X M P, lepszego chłodzenia, czy nawet może i lepszej karty, bo sobie zdaję sprawę, że dla poszukiwaczy okazji znalezienie w budżecie około trzystu czy stu pięćdziesięciu złotych lepszego G P U to nie jest żaden problem. Ale w tym momencie, w tym odcinku uśredniałem, żeby jak najwięcej osób mogło z tego typu materiału skorzystać. Jeżeli jesteście fanami Ryzenów, to oczywiście podobny zestaw do tysiąca złotych z Ryzenem bez problemu złożycie. Jeżeli jesteście zwolennikami Xeonów, to jeszcze więcej kasy zaoszczędzicie na właśnie połączenie procesora, płyty i ramu i jeszcze większy budżet będziecie mieli na kartę graficzną. Ale jak powiedziałem na początku tego materiału, chciałem, żeby tu nie było ani Ryzenów, ani Xeonów, tylko żeby to była taka opcja bezpieczna dla osób, które Nie lubią eksperymentować ze sprzętem, którego, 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 którego nie znają. Jeżeli oczywiście byście chcieli zobaczyć dalszy ciąg, dalszy perypetii tego zestawu, a planuję go w tym momencie ulepszyć właśnie do i dziewięć i R T X czterdzieści siedemdziesiąt, to polecam zostawić suba, komentarz, łapkę w górę i widzimy się w kolejnej części, w kolejnym materiale, w którym zobaczycie właśnie upgrade o te wspomniane przed chwilą części. Też Was zachęcam do zerknięcia na mojego Instagrama, gdybyście mieli jakieś pytania do mnie osobiście. Nie gwarantuję, że wszystkim odpowiem, ale napisać zawsze warto. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach na wszystkich aplikacjach i kanałach. Na razie.